Siemanko, pokażę dzisiaj, jak działa narzędzie dramatycznie użyteczne, predefiniowane aspekty, które wygląda mniej więcej tak i działa w ten sposób, że po prostu odpowiada na ważne pytania, które musielibyśmy sami samodzielnie googlać. Pokażę to na przykładzie spółki Meta, z racji tego, że jest to moja największa pozycja w portfelu oraz że dzisiaj pobili konsensus o dwadzieścia procent, jak chodzi o earningsy. Dokładnie chodzi o estymatę pięć dwadzieścia pięć E P S-a konsensusu versus faktyczny sześć czterdzieści trzy, co spowodowało wzrost Mety na premarkecie o siedem procent jak na razie. W jaki sposób wygenerować sobie e, takie informacje? Wchodzimy sobie do, nie chcę spędzać zbyt dużo czasu na analizie akcji i wyszukujemy sobie naszą spółkę. Pobieramy raport i pojawi się on teraz w naszych one-pagersach. Może to potrwać kilka minut. Wchodzimy sobie na ten raport i mamy tutaj zakładkę drugą. A to jest generalnie under development, prace nad tym jeszcze trwają, no ale zobaczmy, co możemy tu znaleźć. Możemy znaleźć informacje na temat historycznych wzrostów i spadków ceny i informacje, dlaczego tak się stało. No i zobaczmy, że w dwudziestym trzecim chodziło o restrukturyzację, zwolnienia, w dwudziestym czwartym pojawił się duży wzrost po ogłoszeniu nowych produktów związanych z metaversem. E, możemy znaleźć informacje a propos performance'u całego industry, a propos branży technologicznej i dlaczego, czyli A I, metaverse, no i prognozy. Oczekuje się dalszego wzrostu, obszar A I i V R. A informacja, kiedy firma weszła na giełdę, czy bodajże kiedy, kiedy została założona. To jest kiedy została założona. A raporty, kiedy jest następny, kiedy, kiedy był ostatni. Możemy zobaczyć absolutne przychody, żeby zobaczyć, ile rynku ma Meta w danym segmencie. Tutaj jest to piętnaście procent. Od razu jakieś informacje na temat konkurencji. Możemy znaleźć informacje a propos czarnego P R-u, czyli co ze spółką działo się nie tak. Widzimy, że w dwudziestym trzecim to były oczywiście kontrowersje dotyczące polityk prywatności, jak to przy Mecie. Dlaczego firma jest unikalna, czyli to jest tak zwana, powiedzmy, fosa Buffettowa. Mamy tutaj patenty, no i oczywiście jest to lider związany z Metaverse. Informacje, dlaczego spółka weszła na giełdę, podwyżki pracowników. Widzimy, że pojawiały się podwyżki, ale dla kluczowych pracowników. Mamy pokrycie analityków, czyli ilu analityków śledzi spółkę, jest to około trzydziestu, jakie mają rekomendacje, jakie mają prognozy.
Ostatnie newsy. Tutaj te linki jeszcze nie działają, ale mamy informacje z grubsza, po prostu ostatnie trzy istotne newsy, czyli ekspansja, nowe strategie A I, ilu, ma, ilu jest pracowników. Mamy informację i link do konsensusów, czyli czy spółka bije konsensusy. Wolumeny, czyli zainteresowanie spółką. Jak widzimy, to od listopada do lutego spadało, ale od marca zaczynają się kolejne wzrosty. To jest istotna informacja w kontekście spółek amerykańskich na pewno, dlatego że nawet nie do końca patrzymy na to, co jest w raporcie, ale często, często rynek patrzy na to właśnie, co się wydarzy w następnym kwartale i patrzy na to względem tego, co powie zarząd. Często zarząd pisze właśnie w spółkach, czego oczekują. I tutaj widzimy, że oczekują wzrostu o dziesięć procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I to, czy spółka spełnia to, co sobie założy. To jest też istotne. Tutaj mamy wzrost wynagrodzeń pracowników i jak wyglądają na tle konkurencji. Widzimy, że tutaj pojawiają się dalsze podwyżki dla pracowników i jeszcze jedno, czy spółka rozwadnia sharesy. Widać, nie ma tutaj rozwodnienia w ostatnich latach. Poza tym zostało dodane do Pandy jeszcze kilka istotnych wskaźników. Mamy tutaj price to free cash flow, mamy inventory, mamy free cash flow, mamy historyczny price to free cash flow, mamy historyczne, historyczną wycenę. To było na tyle na ten moment. Pozdrówki.